Dzień dobry wszystkim, z tej strony Lourdes, witam Was bardzo serdecznie w naszym kolejnym unboxingu, unpackingu czy openingu. Już tych nazw jest naprawdę tyle, a saszetek niespodzianek, które w sumie mam w domu i tylko czekają na otwarcie, jest jeszcze więcej. Co by nie było, dzisiaj będziemy otwierać sobie serię drugą z Moji Pops. Zobaczcie, wyglądają one przesłodko. Już nie mogę się doczekać, jak będziemy tutaj otwierać te saszetki. Szczególnie, że są tutaj, nie wiem, no, małe zajączki, małe torciki, yy, jakieś skuterki. Naprawdę są przecudowne. Mega świetną opcją jest to, że te Moji Popsy mają te wyjmowane twarzyczki i w sumie mają różne yy, takie emotkowe mm, wyglądy, że raz są uśmiechnięte, raz są zakochane, raz są płaczące, raz są smutne i no jest to coś mega, mega ciekawego i naprawdę lecimy z tematem i otwieramy. Tak więc, moi kochani, dzisiaj przyszedł czas na otwieranie kolejnej serii. Tym razem jest to seria druga Moji Pops. Jestem bardzo ciekawa, jakie figureczki znajdują się w tych oto saszetkach. Może w pierwszej kolejności, zanim jeszcze wyjmę, ojejku, tutaj wisienko, zanim wyjmę figurkę, zobaczmy, co mamy tutaj w naszej mini gazetce. Powiem wam, że prezentują się mega ciekawie. <laughs> Naprawdę, zobaczcie te ultra rzadkie, które są brokatowe, to chyba będą jedne z tych, które najbardziej będę chciała trafić. No ale zobaczymy, co tam będzie. Są, zobaczcie, tutaj jeszcze jest jakiś krystal. No, czyli wychodzi na to, że z każdej serii tak samo jest jeszcze jakaś taka świecąca zabaweczka. Mega jestem ciekawa, jak to się będzie prezentować w naszym openingu. Już nie mogę się doczekać, zatem nie zwlekając, zobaczmy, co tutaj mamy jako pierwszą figureczkę. Czyżby to była latarnia morska? Tak mi się wydaje. Bardzo lubię taki zielony, groszkowy kolor, jest naprawdę śliczny. Dobrze, no to lecimy. Czyżby w tej paczuszce mogła być brokatowa albo świecąca figureczka? Czy to jest książka? Tak, to jest książka. Ale powiem wam, że w porównaniu do tych y, poprzednich Moji Popsów, no to te są takie naprawdę mega śmieszne. No autentycznie wygląda jak książeczka. Ma taką słodką buźkę, zobaczmy, jaką ma drugą yy, minkę. Jest to roześmiana minka. Oj, oj, oj. Dobra, tutaj wkładamy może z tym buziaczkiem, niech zostanie I tym samym lecimy dalej. Zobaczmy, czy tutaj kryje się jakaś rzadka figurka, czy jest to szminka? Tak, wydaje mi się, że ta minka mówi, że jest to szminka. Okej, w takim razie usiądź sobie tutaj grzecznie, a my szukamy kolejnych rzadkich figurek. Czy to jest niedojrzała truskawka? Ojejku, patrzcie, jak wytyka nam język. No nie, jak może być niedojrzała truskawka? Chyba że to jest jakaś specjalna. Chociaż wydaje mi się, że teraz są takie najróżniejsze miksy tych owoców, że może to być na przykład truskawka o smaku ananasa. Jak myślicie? <laughs> Wydaje mi się, że teraz wszystko jest możliwe, więc lecimy z tematem. Zobaczmy, cóż kryje się w kolejnej paczuszce. <gasps> Tak, patrzcie, patrzcie, jejku, jest brokatowa! Oh yeah! Mamy to! Wiedziałam, czułam ewidentnie, że trafi nam się brokatowa. Patrzcie, jak ona się mieni, jak ona jest prześliczna. Jejku, wygląda jak mały kosmita. Chociaż nie, to chyba jest mały robocik. Tak, patrzcie. To jest mały robocik, autentycznie, jeszcze w ślicznym zielonym kolorze. Jejku. Ale on jest uroczy, jeszcze mu tak nóżki chodzą. Takie ma tutaj szczękoczułki. O yeah. No to mamy teraz już dwie rzadkie figurki. Jedna to perłowy, prześliczny skunksik i mamy brokatowego robocika. Okej, została nam jeszcze ostatnia saszetka, ale powiem wam, że teraz mega jaram się tym ro- O, nie wierzę w to! Naprawdę, patrzcie! Mamy kolejną brokatową. Jaki fart życia! Co to jest? Czy to jest jakiś pipo? Co to jest pipo? Jesus! Czy to jest... Troszkę wygląda jak hipopotan. A, może hipo! Ojejku, ale on jest przeuroczy. Mam dwie ultra rzadkie figurki w jednym openingu. Ja nie wierzę w to, naprawdę przecudowne, potężny fart życia. Są przepiękne, prześliczne, przesłodziutkie. Ojejku, nie wierzę w to. Mega się jaram. Naprawdę nie spodziewałam się, że tutaj tyle emocji będzie w takim króciutkim odcinku, ale mega się cieszę. No to tym samym, moi kochani, będzie to koniec naszego dzisiejszego odcinka. Jeżeli chcecie więcej takich Openingów, to oczywiście łapeczka w górę pod filmem, zostawcie komentarze i powiedzcie mi, jakie figurki Wam trafiły się w saszetkach, czy też macie takie mega ultra rzadkie brokatowe figurki, czy też trafiły Wam się jakieś inne. Pamiętajcie również o subskrypcji kanału, żeby być na bieżąco ze wszystkimi odcinkami. Tym samym do zobaczenia już niedługo. Cześć!